Witajcie! Chwilę nas tu nie było. trzydziestego pierwszego grudnia, czyli dokładnie dzień przed Nowym Rokiem, w naszych głowach zaistniał pomysł założenia kanału. Pomimo że nasze filmy nie były najlepsze, sprawiało nam to dużą satysfakcję i kontynuowaliśmy nasze dzieło aż do dziewiętnastego marca, gdy zakończyliśmy nagrywanie na ten kanał. Jednak ciągle myśleliśmy, co nowego moglibyśmy zrobić lub co polepszyć.
Dzisiaj postanowiliśmy wskrzesić nasz kanał, ponieważ pomimo tego, że nic nie nagrywaliśmy, kanał wyświetlał się wielu osobom i postanowiliśmy dać mu kolejną szansę. Na naszym kanale pojawi się wiele zmian, gdyż obecny format filmów nie zadowalał nas w stu procentach. Postanowiliśmy wszystkie filmy robić w znacznie luźniejszym formacie i traktować was bardziej, abyśmy z wami rozmawiali, a nie jak wcześniej, czyli wygłaszali przemówienia.
Wielu zmian doczekają się między innymi miniaturki, które będziemy utrzymywać w stałym formacie, ale zobaczycie to dopiero przy emisji pierwszego odcinka, który pojawi się już wkrótce. Odcinki będą pojawiały się tylko raz w tygodniu. Będziemy znacznie bardziej skupiać się na jakości filmów, a nie na ilości.
Dowiedzieliście się już wszystkiego, co chcieliśmy powiedzieć, więc nie będziemy przedłużać, bo jest to bezcelowe. Zasubskrybujcie kanał, by otrzymać informacje o pierwszym filmie w całkowicie nowym stylu. I do zobaczenia w następnych materiałach.
Cześć!